Poniedziałek, 17 października, Krzysztof Stawiarski, zapraszam na Telefakty. Wicepremier z wizytą w Ostrowcu.
Inwestycja będzie realizowana dzięki pracy oddolnej wielu środowisk i osób, które o tym myślały, przygotowywały, tak jak pani dyrektor powiedziała, to jest parę lat.
Nagrodzono nauczycieli.
Nasi nauczyciele są wyjątkowi, wybitni.
Mistrzem świata tropiciel ze Słowenii.
Słowenia pokazała bardzo wysoki poziom indywidualnie oraz drużynowo.
Wicepremier Piotr Gliński przyjechał dzisiaj do Ostrowca Świętokrzyskiego, gdzie w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia wziął udział w uroczystości wmurowania aktu erekcyjnego. Ten dzień z pewnością zapisze się w historii Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Dnia 17 października 2022 roku podpisano akt erekcyjny rozbudowy Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Ostrowcu Świętokrzyskim o salę koncertową. Pamięć rzeczy ludzkich szybko przemija, przeto słusznym jest zwyczaj, iż wcześniejsze zdarzenia utrwalamy na piśmie.
Dokument informujący o inwestycji, jaką jest budowa sali koncertowej przy Szkole Muzycznej, został podpisany w poniedziałek, a podpis złożył m.in. osobiście wicepremier Piotr Gliński. Dokument zostanie zachowany dla przyszłych pokoleń, bowiem w specjalnej kapsule został on wmurowany w ścianę. O konieczności budowy sali koncertowej przy działającej w Ostrowcu Szkole Muzycznej mówiono od wielu lat. Inwestycja doczekała się realizacji.
W kulturę nie tylko warto, ale w kulturę trzeba inwestować i to jest zupełnie oczywiste, także w kulturę w takich miejscowościach, miastach jak Ostrowiec Świętokrzyski. To jest realizacja zasady zrównoważonego rozwoju w Polsce. Każdy obywatel ma prawo mieć równy dostęp do różnego typu usług, także do kultury.
Szkoła na chwilę obecną dysponuje małą salą, która uniemożliwia organizację dużych koncertów i, co podkreślał minister kultury, nie spełnia oczekiwań na miarę XXI wieku.
Ta inwestycja będzie realizowana dzięki pracy oddolnej wielu środowisk i osób, które o tym myślały, przygotowywały, tak jak pani dyrektor powiedziała, to jest parę lat, no ale później ten impuls w odpowiednim momencie przyszedł I można powiedzieć, że to jest przyszłość szkoły, która ma olbrzymie znaczenie kulturotwórcze dla Ostrowca Świętokrzyskiego, ale także myślę, że w szerszym zakresie.
Decyzja o budowie nowej sali zapadła 2 lata temu. Budowa rozpoczęła się w 2021 roku.
Tyle problemów, ile się pojawiało na skutek pandemii, wojny, różnych innych uwarunkowań, to tylko chyba pani dyrektor wie, ile nerwów, ile problemów było.
Ale udało się.
Dziękuję za tą ogromną życzliwość i za to, że dzięki pana decyzji, panie premierze, spełniają się marzenia. Marzenia pani dyrektor, marzenia jej pracowników, marzenia wielu roczników, które tą szkołę opuszczały jako absolwenci i marzyły o tym, żeby móc wystąpić w pięknej sali koncertowej.
Ten nowoczesny obiekt będzie służył obecnym i przyszłym pokoleniom. Dzięki niemu kształcenie artystyczne w mieście i powiecie ostrowieckim zyska wysoki poziom.
W uroczystości wmurowania aktu erekcyjnego obok ministra kultury i parlamentarzystów wzięli udział również samorządowcy, starosta ostrowiecki Marzena Dębniak oraz prezydent Ostrowca Jarosław Górczyński. Poświęcenia dokonał biskup sandomierski Krzysztof Nitkiewicz. Minister odwiedził również Pałac Wielopolskich w Częstocicach. Więcej o tym wydarzeniu w jutrzejszych Telefaktach, bo teraz porcja informacji z weekendu. Zaczynamy od Dnia Edukacji Narodowej, który obchodzono w piątek. Dzień Nauczyciela, czyli Polskie Święto Oświaty i Szkolnictwa Wyższego, ustanowiono w kwietniu 1972 roku. Od 1982 roku obchodzone jest jako Dzień Edukacji Narodowej. Już od lat 14 października to okazja do podziękowania nauczycielom za ich pracę. Anna Kwapisz, nauczyciel pedagog z Liceum Ogólnokształcącego nr 3 imienia Władysława Broniewskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim, z rąk wicewojewody świętokrzyskiego Rafała Nowaka odebrała Złoty Krzyż Zasługi.
Na pewno jest mi bardzo miło za to, że moja praca z młodzieżą została doceniona. Także to, no na pewno się tego nie spodziewałam, no bo tak jak mówię, no jest to najwyższe wyróżnienie, prawda, więc na pewno bardzo mi miło z tego powodu i jestem bardzo zaskoczona.
Pani Anna chce również obalić jeden z mitów. Do pedagoga szkolnego nie przychodzą tylko niegrzeczni uczniowie lub uczniowie z problemami.
Bardzo dobre jest to, że możemy coś razem zrobić wspólnie i dla kogoś, i pomóc.
Tak jak właśnie między innymi jestem opiekunem szkolnego koła wolontariatu, więc pomagamy innym i to jest koło wolontariatu, prawda? Czyli rozmawiamy ze sobą, robimy coś dobrego, pożytecznego. Jednocześnie młodzież kształtuje swoje umiejętności i to jest chyba najlepsze, jak się właśnie na to patrzy i to jest cała przyjemność z pracy.
Praca sprawia radość również odznaczonej Srebrnym Krzyżem Zasługi Katarzynie Górniak z Zespołu Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego.
Każda lekcja może być takim okazją do twórczego kreowania rzeczywistości. To, że jesteśmy młodzieży potrzebni, że odpowiadamy na ich radości, smutki, że to nie jest tylko wykładanie wiedzy, ale właśnie rozmowa z młodzieżą, czasami wytrzymanie ich jakichś humorów, zrozumienie, rozbudzanie pasji. Myślę, że to jest wszystko najważniejsze w tej zawodzie.
Pani Katarzyna przyznaje, że kiedyś po prostu lubiła czytać książki i chciała uczyć języka polskiego. Teraz uważa jednak, że jej praca ma misję.
Niełatwo się uczy, niełatwo się uczy szczególnie języka polskiego, więc staram się po prostu rozbudzać zainteresowania, przekazywać nie tylko wiedzę, ale jakby chęć pracy nad sobą, chęć rozwoju nad sobą, rozmawiać, żeby po prostu młodzieży żyło się łatwiej. I to dla mnie jest w tej chwili najważniejsze.
Prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosław Górczyński wyróżnił 54 pedagogów. Starostwo powiatowe nagrodziło 14 nauczycieli, podkreślając, że inwestycje w oświatę to główne zadanie samorządu, który mimo trudnej sytuacji finansowej na edukacji nie oszczędza.
Osoby zarządzające czują tą edukację i wiedzą, jak ważne jest wychowanie nowego pokolenia. A ja powiem, że powiat ostrowiecki w tym roku rekordowo dokłada 12 milionów złotych czystej gotówki do oświaty, po to, aby ten stan utrzymać. Nie liczę tutaj oczywiście żadnych remontów, inwestycji, które realizujemy.
System edukacji co jakiś czas zmienia się, a w ostatnich latach dosyć dynamicznie. Organizację zaburzyła m.in. reforma likwidująca gimnazja.
Mamy w tej chwili już takie szkoły, gdzie przywrócono do pracy nauczycieli emerytów, bo brakuje tych twardych zawodów. Jest nadwyżka w nauczaniu wczesnoszkolnym i przedszkolnym, ale w tych innych zawodach widzimy ubytek i ten ubytek z roku na rok będzie coraz poważniejszy. I to niestety jest brak konsekwencji w działaniu przez wiele lat, bo do tego zawodu, pięknego zawodu, powinno się zachęcać. Ale nie tylko zachęcać słownie, ale poprzez konkretne warunki finansowe. I szacunek do pracy.
Wciąż problemem są wolne etaty nauczycieli przedmiotów ścisłych. Region radzi sobie, nie wiadomo jednak jak długo.
Nie mamy takich problemów, jak jest w innych województwach, w dużych ośrodkach Miejskiej, tam gdzie zaczyna brakować nauczycieli, zwłaszcza nauczycieli przedmiotów ścisłych. Też nie mieliśmy nie było problemu z naborem do klas pierwszych szkół ponadpodstawowych, więc wszystko jest jak w należytym porządku. Zaczyna być widać, że będzie niebawem za mało nauczycieli przedmiotów ścisłych. To jest matematyka, fizyka. No być może niewielkim problemem są też nauczyciele przedmiotów zawodowych.
Miejsko-powiatowe uroczystości z okazji Dnia Edukacji Narodowej obfitowały w gratulacje i życzenia, choć z pewnością wielu pracowników oświaty życzyłoby sobie, aby doceniano ich nie tylko ten jeden dzień w roku.
Samą ideą, powołaniem nie da się żyć. Więc życzę, proszę Państwa, żeby te pensje drgnęły w życie, drgnęły w górę.
To było wydarzenie z piątku, natomiast w sobotę srebrny jubileusz obchodziła Akcja Katolicka.
Akcja Katolicka Diecezji Sandomierskiej wraz z jej parafialnym oddziałem działającym przy parafii świętego Michała Archanioła w Ostrowcu Świętokrzyskim w sobotę 15 października obchodziła jubileusz 25-lecia działalności. Uroczystości rozpoczęto mszą świętą, której przewodniczył ksiądz biskup Krzysztof Nitkiewicz. O oprawę muzyczną zadbał parafialny chór Michael.
25 lat, srebrny jubileusz. Dokonań jest bardzo, bardzo wiele. Niektóre już tak wrosły w nasz krajobraz, że wydają się być czymś normalnym, ale przecież gdyby nie Akcja Katolicka, to pewnie by ich nie było.
Uroczystość jubileuszowa zgromadziła członków 22 parafialnych oddziałów Akcji Katolickiej działających w całej diecezji.
Katolicy świeccy, bo Akcja Katolicka skupia przede wszystkim katolików świeckich, mają bardzo ważną rolę w Kościele, o której często zapominamy, a która jest przewidziana prawem kanonicznym. I ta rola dotyczy przede wszystkim głoszenia Ewangelii, angażowania się w dzieła charytatywne, ale także uczestniczeniu czy uczestnictwie w kierowaniu Kościołem.
Akcja Katolicka to ruch zapoczątkowany przez papieża Piusa X na początku XX wieku. Początkowo działała na rzecz pokoju. Obecnie stowarzyszenie stawia sobie za cel bronienie wartości chrześcijańskich i aktywne uczestnictwo w życiu Kościoła oraz społeczności lokalnej.
Przede wszystkim służąć Bogu, Kościołowi i Ojczyźnie. No, takim dla nas takim wzorcowym oddziałem, można powiedzieć, jest Parafialny oddział Akcji Katolickiej w Ostrowcu Świętokrzyskim, tutaj w parafii Świętego Michała, który właśnie choćby w swoich tych zadaniach, tych celach realizuje opiekę w domu ulgi w cierpieniu, prowadzi.
I właśnie za tę działalność na rzecz ludzi chorych, niedołężnych dziękowano przy okazji jubileuszu w sposób szczególny.
To jest wielka sprawa, to jest właśnie ta ulga w cierpieniu dla ludzi, którzy przeżywają trudne chwile w chorobie.
Ten żywy pomnik świętego Jana Pawła II jest sztandarowym dziełem Ostrowieckiej Akcji Katolickiej. Organizacja ma wsparcie z różnych środowisk.
Funkcjonuje w parlamencie parlamentarny zespół członków i sympatyków właśnie Akcji Katolickiej. Mam zaszczyt pracować w tym zespole, jestem jego skarbnikiem. I to pokazuje, że z perspektywy parlamentu my widzimy znaczenie właśnie Akcji Katolickiej.
Do Akcji Katolickiej mogą należeć tylko osoby dorosłe, ale coraz częściej zawiązują się szkolne koła, dziecięce i młodzieżowe.
Młodzi ludzie są wspaniali, oni zawsze jak widzą jakąś akcję taką na zewnątrz, to się bardzo do tego garną i z całym sercem idą. I myślę, że jak się przedstawi młodzieży takie pole działania i zasady, to myślę, że uczynią bardzo dużo.
Za te wszystkie działania w sobotę dziękowano członkom Akcji Katolickiej i osobom wspierającym jej działania. Organizatorzy przygotowali okolicznościowe medale, które z rąk dyrektora księdza Pawła Anioła odebrali parlamentarzyści, samorządowcy, przedstawiciele ostrowieckich firm i mediów.
W niedzielę z naszą kamerą obserwowaliśmy finał Mistrzostw Świata w tropieniu sportowym psów. Po 5 dniach zawodów w terenie, m.in. w Ostrowcu, w Bodzechowie, w Daleszycach, zawodnicy odebrali puchary w Kielcach.
Tak prezentują się mistrzowie świata. Tytuł wywalczyli podczas 27. Mistrzostw Świata w tropieniu sportowym psów, które rozgrywane były w województwie świętokrzyskim od 11 do 16 października.
Poziom był bardzo wysoki. Okazuje się, że tereny były dość trudne i tak naprawdę rywalizacja do samego końca się ciągnęła. Tak naprawdę dopiero dziś o godzinie 12 poznaliśmy wynik dzisiejszych zawodów.
Bezkonkurencyjni okazali się reprezentanci Słowenii. To oni zdobyli pierwsze i drugie miejsce w kategorii indywidualnej, a także wywalczyli mistrzostwo drużynowe. Ale wielkie gratulacje należą się wszystkim 26 drużynom, które stanęły do rywalizacji.
To są ludzie naprawdę ciężko pracujący na co dzień ze swoimi psami, wszyscy są profesjonalistami. Ta konkurencja jest na tyle niewdzięczna, że jest wynik zależny od wielu czynników, które wpływają na pracę i na wynik, że To są wszyscy wspaniali zawodnicy, których prezentują bardzo wysoki poziom.
Przygotowania do tego typu zawodów trwają wiele miesięcy, a nawet lat. Dobry wynik to rezultat ciężkiej pracy. Obserwując zawodników, nie da się nie zauważyć relacji między ludźmi i zwierzętami i tych emocji. Tym bardziej, że o sukcesie często decyduje dyspozycja dnia i to zarówno ta trenera, jak i czworonoga.
Tu musimy szukać psów, które są bardzo cierpliwe.
Belgijskiej Malinois, przewodnik Claudia Frey, pies Kokopelli von Naheron.
Psy spokojne, psy cierpliwe, pies energiczny raczej w tak długim śledzeniu niestety nie ma szans.
Please come to us, the oldest dog of the competition, who comes.
W tych mistrzostwach wystartowały psy dorosłe. Najstarsze miały ponad 10 lat, ale doskonale udowodniły, że wciąż są w formie i że mają nosa. Najstarszy pies zawodów został nagrodzony, podobnie jak najmłodszy, jego kolega, który ma 3,5 roku, a do Świętokrzyskiego ze swoim 78-letnim opiekunem przyjechał z Francji. Nagrody powędrowały również do tych drużyn, które pokonały największe odległości. Udział wzięły bowiem ekipy z Kanady i ze Stanów Zjednoczonych. Już sama parada poprzedzająca ceremonię dekoracji pokazała, że sportowej rywalizacji towarzyszyła miła atmosfera i międzynarodowa przyjaźń. Po 5 dniach rywalizacji w terenie energii i sił nikomu nie brakowało. Mistrzostwa świata w tropieniu sportowym psów odbywały się w Polsce po raz pierwszy, dlatego organizatorów cieszyła przede wszystkim frekwencja, a ta była imponująca.
Cieszę się, że właśnie w Polsce, a w naszym województwie tu szczególnie w okolicach Ostrowca, Opatowa, tutaj pod Kielcami, Daleszyce, w tych terenach odbywały się te zawody.
Następny kraj to Norwegia. Please come to us, team leader from Norway.
Pogoda sprzyjała.
And after the Norway, we would like to invite team leader from Slovakia.
Żadnych wydarzeń żeśmy nie odnotowali. Myślę, że była to też w jakimś sensie promocja dla naszego regionu.
Następnym team liderem jest osoba pochodząca ze Słowacji.
A że wszyscy kochamy zwierzęta, pies jest przyjacielem człowieka, to tym bardziej ta impreza ma taki też i emocjonalny, fajny wymiar.
Zapraszamy do odbioru nagrody.
Partnerem wydarzenia była regionalna organizacja turystyczna, która chce, aby w turystycznej ofercie województwa świętokrzyskiego pojawiało się jak najwięcej miejsc tak zwanych psiolubnych.
Ale tą bazę, którą żeśmy zaktualizowali po raz pierwszy, bazę noclegową, która jest otwarta właśnie na przyjmowanie turystów z czworonogami, no już jest takim fajnym światełkiem w tunelu, że województwo świętokrzyskie jest bardzo otwarte dla takich turystów.
USA. Następny reprezentant pochodzi ze Stanów Zjednoczonych.
27. Mistrzostwa Świata w tropieniu sportowym psów przechodzą już do historii. Kolejne odbędą się już za rok, a ich gospodarzem będzie Finlandia.
Flag to the representation of Finland next year World Championship in We are more than sure that it will be all well organized, you will manage, and the competitors will be satisfied.
Więcej informacji z regionu na naszej antenie już jutro. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Są chwile, których się nie zapomina i są prezenty, które stają się pamiątką na całe życie.
Silver and Gold, jubiler Tarmex to sieć salonów z niepowtarzalną biżuterią i szeroką gamą obrączek ślubnych.
Znajdź prezent, który przejdzie do historii Twojej i Twoich bliskich.
Zapraszamy do Galerii Łysica w Ostrowcu Świętokrzyskim oraz do sklepów w Opatowie i Lipsku. Więcej na www.jubiler-tarmex.pl.
Kompleksowa rehabilitacja, profesjonalna obsługa, zabiegi dla każdego. Dostępność 5 dni w tygodniu. Konsultacje fizjoterapeutyczne. Fizjoaktiv Rehabilitacja, ulica Polna 27 w Ostrowcu. Telefon 601 27 40 77.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. W nocy 12 stopni Celsjusza, wiatr 11 km na godzinę, ciśnienie 1027 hektopaskali. Jutro 21 stopni Celsjusza, wiatr 22 km na godzinę, ciśnienie 1023 hektopaskale, biometr neutralny.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.